Celowo unikaliśmy tego tematu, bo nie, nie chcemy, bo uważam, że to nie jest audycja, w której o takich rzeczach się mówi, bo nie do końca chyba jesteśmy też godni, żeby o tym gadać. Co by twoja mama powiedziała, jakby obejrzała film Kuba?
Byłaby dumna.
No, też tak myślę.
Panie i panowie, dziękujemy bardzo serdecznie. Naszym gościem był Kuba Błaszczykowski.
A tobie się ten film w ogóle podobał? Jak tak, jak oglądałeś, miałeś takie ciarki na koniec, że, że kończy się, za chwilę będą oklaski, że czułeś się zakłopotany, dumny? Czy pomyślałeś, gdybym nie był sobą, to strasznie chciałbym poznać tego faceta z ekranu, bo naprawdę mnie dzisiaj, nie wiem, czy ty, Piotruś, tak miałeś, mnie dzisiaj ten film dwa razy rozkleił.
A wiecie, co ja sobie pomyślałem, jak się skończył? Że tutaj nadaję, czekam na drugą część.
No właśnie, a jak, jak ty się czułeś, jak, jak leciały napisy, jak się czułeś?
Kuba działacz.
Wiesz co, ja oglądałem ten film parę lat, parę razy i myślę, że to moje też...
Mhm.
E, oczywiście, że za każdym razem te emocje trzeba było przeżyć i, i to nie było łatwe.
Mhm.
Natomiast e, miałem jedno poczucie, że w sumie to, co zakładaliśmy przed filmem, to udało się zrobić.
Mhm.
I tylko tak.
Moja dziewczyna powiedziała fajną recenzję, powiedziała, bo też się wzruszyła, powiedziała, fajna fabuła, słaby aktor.
Myślę, że dużo w tym racji. <laughs>
I, dobra, to ja jeszcze jedno pytanie.
Dobra.
Jedno ostatnie. Za co Błaszczykowski lubi Błaszczykowskiego?
Hmm, ciekawa rzecz, ciekawe pytanie. Myślę, że, mm, że za to, że potrafił wygrać swoje życie.
Wojewódzki, Kędzierski.